trzydziestego pierwszego maja wieczorem i w nocy. Honoratka na Moniuszki miała jakby trzy oblicza. Przed południem wstępowali do niej na kawę urzędnicy bankowi i starsze panie, skłonne do ploteczek między jednym a drugim zakupem w sklepie. Po obiedzie zjawiali się studenci i dużo młodych, ładnych dziewcząt. Im bliżej ku wieczorowi, tym bardziej towarzystwo młodniało. Coraz więcej było kociaków i młodych ludzi, po których nie widać było, aby kiedykolwiek zajmowali się pracą. Około ósmej goście ci opuszczali stoliki, a obsiadali je młodzi filmowcy, aktorzy i dziennikarze. Henryk zjawił się punktualnie o siódmej. W malutkiej salce gęstniał dym tytoniowy. Z trudem znalazł wolny stolik. Nie zdążył jeszcze usiąść, gdy w drzwiach dojrzał panią Butyłło. Przed kawiarnią stał jej żółty Wartburg. Wsiedli i pani Butyłło wyprowadziła auto na Piotrkowską. Pomknęli w stronę Placu Wolności, a potem ulicą Zgierską minęli Bałucki Rynek. Dopiero teraz pani Butyłło odezwała się do Henryka. Cieszy mnie pana towarzystwo. Lękałam się myśli o samotnym wieczorze w domu, gdzie stało się tyle strasznego. Spakuję co najpotrzebniejsze rzeczy, zamknę mieszkanie i na noc wrócę do przyjaciółki w Łodzi. Przy sposobności i pana odwiozę. Nie ma pani gosposi? Tylko dochodzącą. Mieszka w sąsiedniej wiosce. Rano przychodzi sprzątać i ugotować obiad. Kolację sama przygotowałam. A sąsiedzi? Pan pyta jak porucznik Pakuła. To najłatwiejsze przypuszczać, że mój mąż zginął z ręki któregoś z mściwych sąsiadów, skoro po zabójstwie nic z naszego mieszkania nie zginęło. Ja w każdym razie nie stwierdziłam, aby cokolwiek zrabowano. Mąż pani miał wrogów? Kto ich nie ma? Pan zapewne także jest dla kogoś wrogiem. Ale czy planuje pan morderstwo? Mój mąż nie był w przyjaźni z sąsiadami, nie rozmawialiśmy ze sobą, nie bywaliśmy u nich. Szczególnie nie lubił Gniewkowskiego, który ma posesję tuż obok nas. Gniewkowski? Przypomniał sobie Henryk. Czy to nie handlarz antyków? Pozostawał, zdaje się, w kontaktach handlowych z Rykiertem. Zbieracz, kolekcjoner starej porcelany i szkła. Kiedyś bardzo się przyjaźnił z mym mężem. To on zainteresował męża staroświecczyzną. Uczył go, jak ją rozpoznawać i szacować. Mój mąż jednak nie miał w sobie żyłki zbieracza. Zaczął handlować antykami i oto się z Gniewkowskim pokłócili. Potem stali się wrogami. Gniewkowski, który cieszy się wśród zbieraczy dużym autorytetem, gdzie mógł, psuł mężowi interes. Na przykład naplotkował w łódzkiej Desie, że niektóre dostarczane przez męża przedmioty są niepewnego pochodzenia. Odtąd mąż mój musiał korzystać z pomocy Rykierta, jeśli coś chciał sprzedać w Desie. Czy pani to powiedziała milicji? Wyciągnęli ze mnie. To jednak fałszywy trop. Gniewkowski wojował z moim mężem, psuł mu interesy, ale podejrzewać Gniewkowskiego byłoby nonsensem. To przeuroczy staruszek. Zakładając sprawę absurdalnie, jeśli ktoś z nich zdolny byłby zabić, to raczej mój mąż. Taką czuł nienawiść do Gniewkowskiego. Umilkła, bo znaleźli się na wąskich uliczkach Zgierza.
Pani zna mordercę swego męża, stwierdził Henryk. Przecząco pokręciła głową. Gdy znów wyjechali na szosę, powiedziała: mam tylko podejrzenie w stosunku do pewnego człowieka. Byłam u niego dzisiaj po rozmowie z panem. Wyjaśnił mi wszystko, odpowiedział na wszystkie moje pytania. Lecz przecież... Nie dokończyła. Proszę, niech pani mówi. Nie, rzekła zdecydowanie. Jeśli jest niewinny, narażę go na bardzo poważne kłopoty. Jeśli zaś odegrał w tej sprawie jakąś rolę, już wkrótce będę o tym wiedziała. Uważał, że nie ma prawa pytać dalej, skoro sama nie chce powiedzieć. Ośmielił się zagadnąć tylko o jedno. A laseczka? Czy moja laseczka ma z tym coś wspólnego? Mąż pani nie chciał mi powiedzieć, w czyich była rękach, zanim do niego trafiła. Nie wiem. Naprawdę, w tej chwili nie wiem nic konkretnego. Zajechali pod posesję Butyłów. O wpół do pierwszej znalazłam się przed furtką naszego ogrodu. Rozpoczęła opowiadanie, wysiadając z samochodu i otwierając bramę wjazdową. Idąc dróżką przez ogród, zauważyłam, że przez rolety w oknach przebija światło. Po chwili dostrzegłam nasz samochód przed gankiem, więc byłam pewna, że mąż oczekuje mnie w domu. Nie zdziwiłam się, że drzwi na ganek są otwarte, bo mąż domyślał się, o której mniej więcej powrócę z teatru. Zresztą i samochód nie został jeszcze zagarażowany. Garaż jest za domem. A w ogóle nie przywykliśmy dokładnie zamykać drzwi. Dom jest w głębi ogrodu, obcy do nas nie zaglądają, nie zdarzył się ani jeden wypadek kradzieży. Pani Butyłło zatrzymała samochód przed gankiem, otworzyła kluczem drzwi i wprowadziła Henryka do mieszkania. To tutaj, rzekła szeptem. Weszłam tak jak teraz i od razu dostrzegłam nieruchomą postać leżącą przed kominkiem. Na krótki moment stanęłam przerażona, lecz natychmiast rozpoznałam męża. Doskoczyłam do leżącego. Dotknęłam dłoni męża. Była już chłodna. Zapaliła światło w pokoju. Stanęła tuż obok Henryka i jak urzeczona wpatrywała się w dywan przed kominkiem. Nie, nie ma już ani śladu krwi, szepnęła. Nagle ocknęła się z zamyślenia. Wskazała Henrykowi fotel. Zaparzę mocną kawę, to nam dobrze zrobi, powiedziała i opuściła pokój. Zapalił papierosa i spróbował wyobrazić sobie, że oto jest oficerem śledczym, którego wezwano do wypadku morderstwa. Na dywanie przed kominkiem leży trup Butyłły, a obok stoi przerażona pani Butyłło. Na co winien zwrócić uwagę? O co pytać? Pani Butyłło weszła z tacą, na której dymiły filiżanki z kawą. Niestety, tylko tutaj możemy wypić kawę. Nasz dom jest bardzo mały. Oprócz tego pokoju mamy tylko sypialnię i kuchnię. To wszystko. Spytał, czy zwróciła pani uwagę, co przede wszystkim zainteresowało milicję? Mój mąż trzymał w palcach wypaloną zapałkę. Pakuła wywnioskował, że morderca zapalał papierosa i wypaloną zapałkę celowo rzucił na dywan przed kominkiem. Morderca dobrze znał mego męża. Wiedział, że był dbały o swoje rzeczy i bardzo pedantyczny. Oczywiście mąż natychmiast schylił się po zapałkę, a wówczas on...
Uderzył go bagnetem w plecy, dokończył Henryk. Mój mąż nie palił. W popielniczce jednak odkryto odrobinę popiołu. Ja też nie palę, wtrąciła. Milicja doszła do wniosku, że morderstwo nastąpiło na krótko po wejściu mordercy. Gdyby przebywał tu dłużej, na pewno zostawiłby znacznie więcej popiołu, a także być może jeden lub dwa niedopałki. Zabił mego męża. Później wyrwał nóż z rany i wybiegł z mieszkania. Pozostawił zapalone światło, nie skorzystał z naszego samochodu, który stał przed gankiem. Bagnet rzucił w ogród i wyszedł na szosę, a za szosą jest las. Zresztą może najspokojniej poszedł do przystanku tramwajowego i odjechał. Pokazano pani ów bagnet? Oczywiście. Milicja pytała, czy czegoś takiego nie było w naszym mieszkaniu lub czy podobnego bagnetu nie widziałam u któregoś z naszych znajomych. To był zwykły niemiecki bagnet wojskowy. Od czasów wojny nigdy i u nikogo nie oglądałam czegoś podobnego. Wypili kawę. Henryk zapalił nowego papierosa, a ona powiedziała: proszę teraz spełnić obietnicę i wyjaśnić mi, co niejasnego zauważył pan w postępowaniu mego męża. Opowiedział jej o człowieku, który podawał się za Rykierta. To był pan Butyłło. Poznałem go natychmiast, gdy znalazłem się u państwa w domu. Mąż pani szukał w mieszkaniu zmarłego jakiegoś przedmiotu, lecz prawdopodobnie nie znalazł go. Gdy dowiedział się ode mnie o notesie Rykierta, natychmiast pojawił się u siostry zmarłego. Czy nie domyśla się pani, na czym mu tak bardzo zależało? Nie mam pojęcia. Nie wtajemniczał mnie w swoje sprawy. U siostry Rykierta zabawił bardzo krótko. O której przyjechał do domu? Milicja stwierdziła, że wrócił najprawdopodobniej około wpół do jedenastej. O tej porze zauważono, jak nasz żółty Wartburg wjeżdżał w bramę ogrodu. Widział to Gniewkowski, który akurat odbywał spacer przed swym domem. Pani mąż przyjechał sam? Gniewkowski widział w samochodzie tylko mego męża. Po piątej wyszedł od siostry Rykierta, a dopiero o wpół do jedenastej przybył do domu. Z Łodzi jedzie się tu autem niecałe pół godziny. Gdzie był w międzyczasie? Nie wiem. Zastanawiał się głośno. Pozostają trzy ewentualności. Jeden. Mordercą jest ktoś miejscowy. Dwa. Morderca przyjechał wkrótce po pani mężu. Trzy. Morderca przyjechał wcześniej niż pani mąż i czekał na niego na szosie lub w ogrodzie. Czy nie zauważono kogoś obcego kręcącego się w pobliżu domu państwa? Milicja nie o wszystkim nie informowała. Na pewno przeprowadziła i w tej sprawie jakieś dochodzenie. Ja o niczym nie wiem. Najgorsze jest to, że nie znamy zupełnie motywu zabójstwa. Dlatego wydaje się ono aż tak bardzo skomplikowane. Pani Butyłło zerknęła na zegarek. Dochodzi dziewiąta, powiedziała. Zapakuję do walizki trochę swoich rzeczy i wrócimy do Łodzi. Henryk zerwał się z kanapy. To ja w tym czasie odwiedzę pani sąsiada Gniewkowskiego. Myślę, że pora nie jest zbyt późna, skoro ten pan o wpół do jedenastej odbywa spacery.
Pani Butyłło objaśniła Henryka, którędy należy iść do Gniewkowskiego i ten uzbrojony w swoją laseczkę wyszedł z domu. Rozjarzone okno pokoju oświetlało krzak róży i niedawno skopaną grządkę. Dalej ogród spoczywał w gęstej ciemności i dopiero na szosie, tuż przy torze tramwajowym, świeciła wysoka, samotna latarnia. Powędrował chyba ze czterdzieści kroków w stronę przystanku i znalazł się przed furtką niewielkiego ogródka. Stał tu domek, trochę większy od willi Butyłów. W trzech oknach frontu paliło się światło. Podobnie jak u Butyłły, furtka do ogrodu pozostawała otwarta. Drzwi otworzył malutki staruszek z siwą bródką. Henryk pokazał mu legitymację dziennikarską. Staruszek wyraźnie się ucieszył. Po chwili jednak Henryk dowiedział się, że radość wzbudziła nie osoba dziennikarza, Gniewkowski bowiem wyznał, że gazet nie czytuje, lecz laseczka, którą trzymał w palcach. Piękna rzecz, bardzo piękna, zachwycał się. Wziął Henryka pod rękę i z malutkiej sionki wprowadził go do oświetlonego pokoju. Tutaj odebrał mu laseczkę i począł ją oglądać, ciągle powtarzając. Piękna rzecz, palisander zaraz widać, piękna stara rzecz. Pokój był dość duży, pod ścianami stały oszklone szafy z dziesiątkami półeczek, na których znajdowały się setki filiżanek, spodków, dzbanuszków i kieliszków. Filiżanki i kieliszki mieniły się najróżniejszymi barwami. Złotem, żółcią, błękitem, rubinem, ochrą. Wydawało się, że ściany pokoju utkane są z najdroższych kamieni. Skąd pan ma to cacuszko? Pytał Gniewkowski, ciągle oglądając laseczkę. Kupiłem w desie. Należy szarpnąć, dodał, zauważywszy, że próbuje odkręcić rączkę. Gniewkowski szarpnął i wyciągnął bagnet. Zachwycające, wspaniałe, cudo nie laska, powtarzał. Henryk delikatnie odebrał mu pochewkę. Bagnet schował do laseczki. Powiedział, wnioskuję, że pan zna się na laseczkach. Może wobec tego będzie pan mógł mi pomóc ustalić, kto był jej poprzednim właścicielem. Przecież kupił ją pan w desie, tam na pewno wiedzą o właścicielu. Podano mi nazwisko magistra Rykierta. On niestety nie żyje, lecz i Rykiert laseczkę nabył od kogoś. Nie wiem, nie zbieram laseczek, rzekł z żalem. Muszę jednak przyznać, że jest piękna, bardzo piękna. Ile pan za nią zapłacił? Pięćset złotych. To za bezcen, proszę pana. W pokoju znalazła się malutka, jasnowłosa dziewczynka z warkoczykami. Dziadziusiu, odezwała się, mama pyta, co będziesz jadł na kolację. Staruszek niecierpliwie machnął ręką i dziewczynka, nadąsawszy buzię, wyszła z pokoju. Gniewkowski zajrzał Henrykowi w twarz. Pana sprowadza do mnie ta laseczka? O laseczkę spytałem przy sposobności. Jestem reporterem i przybyłem tutaj zaintrygowany okolicznościami śmierci pańskiego sąsiada, Butyłły. Na twarzy staruszka odbiło się zakłopotanie.
I znowu Henryk się pomylił. Gniewkowskiego nie zakłopotała sprawa, z którą przybył Henryk. Po prostu nie wiedział, gdzie dziennikarza posadzić i bezradnie rozglądał się po swym pokoju. Może tutaj spoczniemy, powiedział, wskazując dwa niskie pufy leżące pod jedną z oszklonych szafeczek. Oprócz nich pod ścianami w pokoju znajdowało się tylko empirowe biureczko, a za biurkiem stał fotel na jednej nóżce. Co pan sądzi o śmierci Butyłły? Spytał Henryk. Wzruszył ramionami. To oczywiście bardzo smutna historia. Nie lubiłem Butyłły, można rzec nawet nie cierpiałem Butyłły. Handlował antykami i nieźle się na tym dorobił. Widzi pan w tym coś złego? Staruszek zaczerwienił się, wybałuszył na Henryka oczy i dopiero odsapnąwszy, począł mówić spiesznie i z gniewem. Proszę pana, kolekcjonerstwo rodzi się z miłości do antyków, z miłości do przedmiotów starych i pięknych. Można uprawiać miłość, nie ma w tym nic złego. Można nawet zmieniać kochanków jak rękawiczki, mieć ich po dziesięć naraz. Ale handlować miłością, kupować od jednego i sprzedawać drugiemu, to sutenerstwo, proszę pana. Szczególnie brzydkie staje się to wówczas, gdy się samemu nie uprawia żadnej miłości. Bo owszem, są zbieracze, którzy nabywają jakiś antyk, potrzymają go trochę, rozkoszują się nim, potem zaś odstąpią z zyskiem, bo na widoku mają lepszy, jeszcze piękniejszy. To rozumiem. Wiem także, że niekiedy trzeba wyzbyć się części swych zbiorów, ponieważ zmusza nas do tego ciężka sytuacja materialna lub chce się zacząć kolekcjonować coś innego. Ale tak na zimno, po prostu handlować antykami i utrzymywać się z tego, to okropne. Teraz już doskonale było wiadomo, dlaczego nie mogło być mowy o przyjaźni, ani nawet o poprawnych stosunkach między Butyłłą, który handlował antykami, a nie miał w domu ani jednego antyku, i Gniewkowskim, którego całe życie obracało się wśród jego zbiorów, porcelany i szkła w szafkach pod ścianami. Aby zbierać, trzeba mieć chyba bardzo dużo pieniędzy, zauważył Henryk, rozglądając się po ścianach. Filiżanka z dobrej porcelany kosztuje trzysta, a nawet i pięćset złotych. Policzki staruszka znów się zaróżowiły. Tym razem jednak z innego powodu. Tak, proszę pana, rozpoczął wykład. Ja zaczynałem od niczego. Właśnie od jednej filiżanki. Oszczędzałem każdy grosz, choć zarabiałem bardzo mało. Byłem nauczycielem w Łodzi. Oszczędzałem jednak, nieraz przez pół roku udało mi się uciłać zaledwie na kupno dwóch przedmiotów. Zbieram już od trzydziestu lat. Wymieniam swoje okazy na inne, czasem trafi się kupić coś niedrogiego, a odstąpić z zyskiem albo zamienić na bardziej dla mnie wartościowy przedmiot. Teraz na tych ścianach ogląda pan majątek. Te kruche filiżanki i szkło jest więcej warte niż dom, w którym mieszkam. A przecież zaczynałem z niczego i, jak panu powiadam, zarabiałem bardzo niewiele. Jednak wychowałem syna, wykształciłem go, pracuję na placówce konsularnej, a u mnie mieszka jego żona i córeczka. Mam emeryturę i nawet z lichej emeryturki zawsze coś tam skubnę na jakąś filiżaneczkę.
Jak pan sądzi, przerwał mu Henryk, kto zamordował Butyłłę? Czy jakiś konkurent, handlarz antyków, a może zbieracz, którego oszukał? Bywają takie historie. Gniewkowski obraził się. Pan mówi ciągle jakieś impertynencje. Znam bardzo wielu zbieraczy, nałogowych, że tak powiem, kolekcjonerów. Oświadczam jednak, że choć zachowują się jak maniacy, jak wariaci, przecież żaden z nich nie jest zdolny do morderstwa. Są ludźmi uczciwymi. Tylko w jakiejś kiepskiej powieści może się zdarzyć, że pasja kolekcjonerska doprowadziła kogoś do morderstwa. A jednak Butyłłę zamordowano. Może to uczynił zwykły rabuś, bo Butyłła należał do zamożnych ludzi. Pięknie urządził mieszkanie, kupił samochód, wziął sobie piękną kobietę, która na pewno nie żyje z nim z miłości, lecz dla pieniędzy. Tak pan myśli? Panie, Butyłło to okropny brzydal, a jaki niesympatyczny, burknął staruszek ze szczerą odrazą. Jak wyglądały stosunki między Butyłłą i jego żoną? To nie jego żona, tylko kochanka. Z żoną nie żyje od paru lat. Ta zaś ma zbyt wiele urody, żeby nie grzeszyć. Filuternie przymrużył lewe oko. Bo, jak powiadają filozofowie, piękna kobieta rzadko kiedy zachowuje cnotę, albowiem na to nie pozwolą jej mężczyźni. Niestety, proszę pana, nie wiem nic konkretnego. Nie wściubiam nosa w cudze sprawy. Pan znał Rykierta, rzekł Henryk. Magistra Rykierta. Zginął w wypadku samochodowym. W ostatnim czasie nawet kupił pan coś od niego. Pozłacaną solniczkę. Rykiert to był kiedyś bardzo porządny człowiek. Swojego czasu na jednej z wyższych łódzkich uczelni wykładał historię sztuki. Ostatnio poszedł w ślady Butyłły. Dawniej radziłem się go przy interesujących zakupach, ale później przestałem. Mam jeszcze jedno pytanie, powiedział Henryk, spoglądając na zegarek. Jeszcze do niedawna Butyłło dostarczał antyki także i do sklepu Desy. Dlaczego później przerwał? Co było tego powodem? Dał Desie w komis kilka pięknych, mosiężnych świeczników. Rozpoznaliśmy je jako świeczniki z jednej z polskich starych bożnic. Później pozostawił w Desie do sprzedania złoty talerz, w którym pewien żydowski lekarz odkrył swoją własność. Pan wie, obecnie w Polsce dużo jest u ludzi przedmiotów, jakie Niemcy zrabowali, a potem odsprzedali albo po prostu pozostawili uciekając. W każdym razie, jakkolwiek by było, interesy pana Butyłły nie wydawały się najczystsze i Desa coraz niechętniej wchodziła z nim w kontakt. W końcu Butyłło obraził się i zaczął współpracować z Desą krakowską i warszawską. Do łódzkiej Desy nie przestał dostarczać antyków, tylko że robił to już za pośrednictwem Rykierta, wyjaśnił Henryk. Ach, to tak miały się sprawy, zdumiał się staruszek. Henryk spojrzał na zegarek. Było wpół do dziesiątej. Nadeszła pora, aby wrócić do pani Butyłło, która już zapewne skończyła pakowanie walizek i oczekiwała jego przyjścia. Pożegnał więc Gniewkowskiego i po chwili znalazł się znowu w ogrodzie Butyłłów. Okno pokoju już z daleka jaśniało światłem. Żółty Wartburg oczekiwał przed gankiem. Otworzył drzwi i wszedł do pokoju. Drzwi sypialni pozostały otwarte, w sypialni także paliło się światło.
Wróciłem już, proszę pani, zawołał. Nie usłyszał odpowiedzi. W salonie na jednym z foteli przy kominku leżała półotwarta walizka wypakowana damskimi szmatkami. Na dywanie walało się kilka par pantofli na szpilkach. Proszę pani, zawołał, zaglądając do sypialni. Na szerokim tapczanie nakrytym barwną narzutą leżało kilkanaście sukienek. Wszedł do kuchni i tutaj także paliło się światło, a na przygaszonym ogniu gazowej kuchenki cichuteńko syczał czajnik z gorącą wodą. Zapewne poszła do jakiejś sąsiadki, pomyślał. I pod nieobecność właścicielki, nie chcąc kręcić się po mieszkaniu, powrócił do salonu. Zapalił papierosa, siadł na kanapie. Gdy papieros skończył się, nacisnął klawisz radioli. Posłyszał znajomą melodyjkę z opery za trzy grosze, a potem dobrze mu znane strofy Brechta. Ułożył się na kanapie nieco wygodniej, palił papierosa i słuchał. A rekiny w oceanie mają zębów cały pysk. Maki ma w kieszeni majcher, lecz któż widział jego błysk? Raz w niedzielę przy pogodzie trup na brzegu broczy krwią, a za rogiem ktoś się chowa, kogo Maki Majchrem zwą. Jenny Towler znaleziono z nożem w piersiach, ale cóż, Maki Majcher spaceruje i nikt nie wie, czyj był nóż. Do jedenastej słuchał opery za trzy grosze. Później zaczęto nadawać koncert jazzowy. Chciało mu się spać, a pani Butyłło nie wracała. Wyszedł na ganek. Samochód stał przed schodkami, ogród leżał w ciszy i mroku. Zagadała się u sąsiadki, warknął półgłosem. Znowu ułożył się na kanapie. Przed oczami miał kominek i miejsce, w którym znaleziono trupa Butyłły. Gdy przymykał oczy, zdawało mu się, że przez rzęsy dostrzega na dywanie kształt leżącego ciała. Wówczas otwierał szeroko oczy i nazywał się tchórzem. Wysłuchał ostatnich wiadomości, hymnu narodowego, nastawił radio na Monte Carlo. Taneczna muzyka na chwilę przywróciła mu równowagę ducha. Po chwili jednak znowu odczuł niepokój, który począł nagle narastać. Pomyślał, że może pani Butyłło wyszła do ogrodu i tam została zamordowana. W pamięci natrętnie wracała zwrotka z Brechtowej piosenki. Jenny Towler znaleziono z nożem w piersiach, ale cóż, Maki Majcher spaceruje i nikt nie wie, czyj był nóż. Powinienem pójść do ogrodu i zacząć jej szukać, medytował. Bał się, bał się coraz bardziej. W pewnej chwili wydało mu się, że widzi twarz przylepioną do szyby. Zerwał się z kanapy, wyszarpnął bagnet z laseczki. Z obnażonym bagnetem pobiegł do drzwi i zamknął je na zatrzask. Potem zasunął story w pokoju. Powinienem iść do ogrodu, powtarzał w myślach, ale nawet nie raczył wstać z kanapy. W radio trwał koncert jazzowy, głośno zawodził saksofon. Zdecydował się. Z obnażonym bagnetem podszedł do drzwi, otworzył je szeroko i stanął na ganku. Pani Butyłło! Halo! Krzyknął niezbyt głośno.
Czujnie nadstawiając uszu, zbliżał się aż do furtki. Wrócił do domu zupełnie uspokojony. Ona zaraz przyjdzie, jestem tchórz i histeryk, mówił półgłosem. Zgasił gaz w kuchni i aby przekonać się o swej odwadze, nie zamknął drzwi wejściowych, tylko obok drzwi z korytarzyka do salonu postawił krzesło, które musiało się przewrócić, gdyby ktokolwiek próbował wejść. Na całą swoją długość położył się na kanapie, na nogach ułożył sobie obnażony bagnet i trzymając w dłoni srebrną główkę laseczki, zasnął błogo i bez majaków.